Cześć! W dzisiejszym odcinku przygotujemy jedną z najbardziej znanych japońskich potraw, czyli sushi. Odmierzamy dwie równe szklanki ryżu do sushi. To taki specjalny pękaty ryż, którego nie można zastąpić żadnym innym. To musi być ryż do sushi, żeby się idealnie kleił. Wsypujemy go do garnka. Następną rzeczą jest płukanie ryżu. Teraz po pierwszym nalaniu woda jest bardzo mętna. Przy czwartym, piątym płukaniu ryżu ona już będzie taka prawie przezroczysta i do takiego stopnia płukania musimy doprowadzić. Zalewamy ryż tak, aby cała powierzchnia ryżu była zakryta wodą i odstawiamy ryż na 30 minut, żeby nam trochę napęczniał. W międzyczasie, kiedy ryż pęcznieje, przygotowujemy zaprawę do ryżu. 6 łyżek octu, łyżeczka soli, 2 łyżeczki cukru. I zaczniemy od łososia. Łososia wyjmujemy z opakowania i opłukujemy pod bieżącą wodą. Wodę odsączamy ręcznikiem papierowym. Oprószamy solą, można też pieprzem, jeśli ktoś lubi. I w takiej formie kładziemy na patelnię. Nalewamy odrobinę oliwy i łososia będziemy kładli najpierw tą stroną, na której mamy skórę. Zostawiamy łososia na bardzo delikatnym ogniu, żeby nam się dokładnie w środku usmażył. Warzywa do sushi kroimy w długie, cienkie pasy. Ważne jest, aby z każdego z nich wykroić całe gniazda nasienne, szczególnie w przypadku ogórka. Jeśli go umyjemy, nie musimy obierać go ze skórki. Będzie nam go dużo wygodniej i pokroić, i podawać w sushi. Łososia przekręcamy na drugą stronę i zostawiamy, aż kolor łososia zmieni się na taki lekko pomarańczowy. Kroimy mango. Najłatwiej mango pokroić na takie pasy, a następnie wywijamy środek w drugą stronę i odkrajamy paski.
Mamy już gotowe. Łososia zdejmujemy z patelni, kiedy wygląda mniej więcej tak. Z wierzchu jest bardzo ładnie smażony, a w środku jest lekko pomarańczowy. Ryż pęczniał w wodzie pół godziny. Będzie on wyglądał tak. Wylewamy wodę. Jeśli chodzi o ilość wody, którą musimy nalać do ryżu do gotowania, jest jedna bardzo ważna zasada. Na każdą szklankę ryżu wlewamy 1 i 1/3 szklanki wody, tej samej objętości, której nasypywaliśmy ryżu. Kolejną ważną zasadą gotowania ryżu jest to, że nie wolno ryżu w trakcie gotowania mieszać. Kiedy włączymy palnik, od tego momentu nie dotykamy środka garnka. Gotujemy ryż około 7-8 minut. Po około 7 minutach ryż gotujący się będzie wyglądał tak, że pomiędzy są takie miejsca, w których widzimy bąbelki wody. To znaczy, że ryż jest gotowy do wyłączenia. Przykrywamy go z powrotem i ustawiamy na zegarku 10 minut, aby ryż wchłonął całą pozostałą w garnku wodę. Ryż odstał 10 minut i przekładamy do świeżego naczynia. I zalewamy ryż. Porządnie mieszamy tak, aby cały ryż był w zalewie. Wymieszany ryż odstawiamy w chłodne miejsce, tak żeby całkowicie wystygł. Możemy przystąpić do zawijania rolek sushi. Pierwsza rzecz, która nam się przyda, to mata do zawijania sushi. Miseczka z zimną wodą. I ja polecam zawsze przygotować sobie rękawiczki silikonowe, które ułatwią nam to, że ryż nie będzie aż tak bardzo przyklejał się do palców. Kiedy ryż jest całkiem zimny, odkładamy sobie porcję ryżu, która będzie nam potrzebna do przygotowania dania. Resztę można zostawić dzień do dwóch w lodówce i przygotować kolejne porcje, na przykład dla nowych gości. Na początek wyjmujemy jeden płatek nori, czyli wodorostów niezbędnych do wykonania futomaków tak zwanych. Płatek wodorostów układamy w ten sposób, aby linie, które są na płatku wodorostów, ułożyły się poziomo i były tą stroną, na której je widać, do góry. Układamy go na macie do sushi. Lekko moczymy dłonie, żeby ryż nie przyklejał się tak bardzo do dłoni. I ryż układamy na rolce. Układamy dosyć cienką warstwę. Ryż układamy tak do mniej więcej 3/4 płata, żeby tym brzegiem ładnie potem zakończyć rolkę. Kiedy mamy ułożony ryż, zaczynamy układać składniki.
Będzie ładnie i kolorowo. Ważne, żeby składniki były ułożone po całej długości rolki. Zabieramy się do zawijania. Tym, którym jest łatwiej, polecam skorzystać z pomocy rolki do zawijania, czyli dociskać sobie składniki rolką. Mocno dociskamy, żeby ryż porządnie przykleił się. Do krojenia sushi musimy użyć bardzo ostrego noża, aby wodorosty udało nam się przekroić, ponieważ nie jest to najłatwiejsza i najbardziej współpracująca materia. Kładziemy sushi na desce i kroimy około 3-4 cm kawałki. I podajemy z sosem sojowym. Nasze danie jest gotowe. Z przygotowanego przez nas ryżu wyjdą około 4 rolki futomaków. Smacznego!